Mas
Na ostatnie czasy, kiedy ludzkość będzie oziębła w wierze,
nos últimos tempos, quando a humanidade estará resfriada na fé e quase que morta a Igreja, Deus revelará e manifestará o mistério da misericórdia.
a Kościół niemalże martwy, Bóg objawi i ukaże tajemnicę miłosierdzia.
Nesta revelação chegará um novo fervor.
I w tym objawieniu nadejdzie nowy zapał dla Kościoła.
A Igreja voltará a ser jovem e cheia de vida.
Kościół powróci do bycia młodym, pełnym życia.
Eu creio que estamos nesse tempo e que, por isso fiz todos estes uma confusão talvez, mas aquilo que sinto é que em João Paulo II se juntam
Wierzę, że jesteśmy w tym czasie i stąd cała ta paplanina. Być może zrobiłem zamieszanie, ale to jest to, co przeczuwam, że w Janie Pawle II łączą się te wszystkie proroctwa.
estas profecias.
On jest papieżem Fatimy, triumfu niepokalanego serca Maryi.
Ele é o Papa de Fátima, do triunfo do coração imaculado de Maria. Ele é o Papa da misericórdia, faísca que levou a misericórdia no mundo.
On był papieżem miłosierdzia, iskrą, która niosła miłosierdzie dla świata.
E que disse
I tym, który mówi, że rzeczywiście przyjmując prawdziwie słowa Jezusa,
que realmente, acolhendo a palavra de Jesus, o mundo não encontrará paz.
świat nie odnajdzie spokoju, dopóki nie zwróci się do miłosierdzia Bożego.